Dobra, dzień dobry, witam serdecznie. Kolejny odcinek z Goose Goose Duck, tym razem odwetowiec, zobaczymy. Gramy sobie oczywiście na mapie cmentarnej, bo bardzo mi się powiem, że spodobała ta mapa, jest całkiem ciekawa, ale myślę, że też będziemy grali na innych. Hejka, witam. Zapraszam oczywiście na początek do lajkowania, subowania, wbijania Twitcha, oraz jak link w opisie. A ty lepiej zgadnij, kim jestem.
Jestem Kanadyjką.
O, nie wątpię, a wiesz, kim ja jestem?
No.
A nie, to też ufelki.
Kanadyjką?
Tak.
No, Kanadyjką.
Też jestem Kanadyjką.
Witaj w klubie, jestem Kanadyjką.
O, klub Kanadyjek, bardzo mi się podoba.
Ej, gdzie jest przycisk?
Klub Kanadyjek, to lubimy.
Co za co? Co mówisz?
Gdzie jest przycisk? Bo chciałbym coś ogłosić.
No idzie, to bardzo podejrzane dla mnie.
Oho.
Dzień dobry.
Co jest podejrzane?
Martlax powiedział, że gdzie jest przycisk, bo chce coś ogłosić i kurde, trochę zastanawiające, jakby chciał mnie wziąć pod przycisk.
No, albo chce kogoś zabić, no.
Chciałbym życzyć wam wszystkiego, wszystkiego dobrego i miłego dnia.
To jest gołąb, chce nas wyrzucić, no.
Okej,
To brzmi... <laughs> O nie, ale to było niemiłe. <laughs> Ale to było niemiłe.
Dobra, wyrzucić Madlaxa.
Dobra, wyrzućmy go teraz. Mamy sub, będziemy mieli lepszy dzień, kiedy cię wyrzucimy.
O, tak, no.
nie Nie no dobra, skipnijmy to, no.
Nie każdy na siebie zagłosuje.
Czemu? On jest pewnie wrednym gołębiem, no i kicha na ludzi, dlatego życzy nam tak dobrego.
Dobra,
Kurde, jakby każdy na siebie zagłosował, to byśmy wiedzieli, kto jest pelikanem.
Tak.
O! Tak, no, plan roku.
To tak działa, dokładnie.
Nie no, nie wierzę, czemu chcecie wywalić, uspokójcie się.
Bo kto pytał?
No, nikt nie pytał.
Ale możemy nie być pelikanem po prostu, może nie być pelikana przecież.
Jest gołębiem pewnie.
<laughs> To było trochę smutne.
Idźcie, wyjście dla mnie nie mili.
Ja byłem miły. Ale jestem Kanadyjką. Więc Kanadyjki zawsze są miłe. Dobra. Ogarnijmy tego taska. O co w nim chodzi? Gówno. Zaraz. To tak. Zaraz, zaraz, zaraz. Gówno do tego. I to musi iść tutaj. A to musi iść tak. I tutaj musi iść do góry. No i super, zrobione. No i pięknie. Rozkminione.
No nie, kolejny, co chcesz dziś miłego dnia.
Kurde,
Kto pytał?
Tak to O nie, aż Weksego wyrzucili wyrzuciło z wrażenia.
Quitek chciał mnie zabić. Quitek chciał mnie zabić.
Nie, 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 czekajcie, dajcie coś powiedzieć. Czy Amongo znowu do was podchodził i się tylko witał?
Amongo?
Tak, czy znowu się witał tylko i odbiegał?
Nie wiem. O, on w sumie w pierwszej rundzie przy mnie był i mówił, że jest Kanadyjką i chodził przy mnie przez sekundę i potem sobie poszedł.
No ja się z każdym witam. No, ja się z każdym witam.
Amongo jest gołębiem. Amongo jest gołębiem.
No, to jest bardzo możliwe.
Nie jestem gołębiem, jestem Kanadyjką.
No, Amongo jest gołębiem, to prawda. Też tak mi się wydaje.
Jestem Kanadyjką.
Tak? Możemy to sprawdzić.
Tak. To sprawdź, Wiksa.
Nie sprawdzimy, on jest gołębiem.
Chodź, Amongo.
Nie. Dobrze.
Sprawdzimy to, chodź.
Nie no, myślę, że już trochę za późno.
No to przegraliście wtedy, no.
Ja chciałem być tylko dla was miły, a wy tak na mnie głosujecie.
A jednak nie koniec.
O, Dobra.
Jednak przeżył.
Dobra, to sprawdzimy to. Zobaczysz, jestem Kanadyjką.
No, sprawdzimy, zaraz weźmie ostatnią osobę i będzie koniec. Walony gołąb.
Gdzie on jest?
Nie wiem, znajdź go.
Szeryfem.
Dobra, sprawdźmy to. No nie ukryć, tylko znajdźmy Amonga.
No właśnie trzeba się skitrać, żeby nas nie tego.
Szybko. Gdzie jest Amongo? Gdzie Amongo? Czekam Amonga. Amongo. No nie no, ukrył się. Boi się spotkania z przeznaczeniem.
No, zdecydowanie.
Tędy może. A nie, to jest Marlax. Gdzie jest Amongo? Widziałeś go?
No on się chowa teraz.
No nie. Najgorzej. No.
W rogu schował, nie wiem czemu.
Bo GBN też jest podejrzany. Niczym dużo pomarańcza w deszczu. Oj. Łoty kurna magiku! Co się wydarzyło, panie magiku?
No, klik.
No nieźle.
Gdzie on jest?
Nie wiem, ukrył się.
A bo jest impostorem, się schował w zbroi.
Ja wiem, gdzie jest Amongo.
Impostor może się schować w zbroi?
Ale nie chodźmy tak blisko siebie, niebie się wzajemnie.
Tak.
Coś widziałam?
Ja wiem, gdzie jest Amongo.
A, to
Nie ma go.
Wiem, bo byliście mili.
Się włącza tego.
Gdzie jest Amongo?
Się załatwi.
Nie no.
Nigdy go nie znajdziemy teraz.
<laughs> Już go nie znajdziemy. Zróbmy spotkanie i tyle.
No, jestem.
O! O, rzeczywiście. Nie, ale
Nie był.
był klasą pozytywną.
Ajajaj.
Dobra, ale nikt inny nie zginął.
Nie.
No, czyli Wixa była szeryfem i po prostu strzeliła w Amonga, który rzeczywiście był Kanadyjką.
Aha, no.
Aha.
Ale dziwnie grał, znowu tak dziwnie zagrał.
Ej, ale wiecie co wam powiem? Dobrze, że Wiksa umarła, bo była dla mnie niemiła.
No i co z tego?
Kto pytał?
No nie. No nas z zagrobu się pyta, kto pytał. No nieźle, będzie cię prześladować, będzie teraz w twoich myślach do końca twojego życia, będzie chodzić za tobą i będzie mówić za każdym razem, kiedy będziesz próbował być miły, kto pytał?
Na Madlaxie, nie?
Nie, no nie, skipujemy po prostu, żaden impostor nie zabija. Skipujemy.
To nie ma to.
PATEQ1 przekazuje 2 złote.
Żaden impostor nawet nie zdążył zabić, bo Weksiego wywaliło, a oni się zabili. Dziękuję za donata, piątkę.
Tylko ktoś się z tymi tego zadaniami od tego ociąga.
No, ktoś się ociąga, wcale to nie ja.
Maybe.
Nie, to ktoś inny, to nie ja. Dobra, idziemy skończyć ostatniego taska. <laughs> Śmieszna ta klawiatura, że klawisze mi tak cały czas odpadają. Trochę przypał. Ale z drugiej strony śmieszna zabawa. Mhm. Dzień dobry, witam. Idę zrobić ostatniego taska.
Zobacz.
Czekaj, wrzucam węgiel.
Bo zaraz ciebie tam wrzucę.
No, żebym ja ciebie nie wrzucił. Kto pytał?
O ty kurwo.
Uważaj, bo tutaj można podglądać.
Wiem. To jest super miejsce podglądacza.
O, jedna osoba nie żyje.
Oho. A Marlax odszedł na chwilę i zabił. Albo zjadł jako pelikan.
Nie, bo by
Albo tak, no.
Marlax, czemu poszedłeś na górę i zjadłeś kogoś?
Marlax.
Nie robi się tak. O!
Chyba ciało.
O, dzień dobry.
Co tu się wydarzyło?
Nie. Na ciul to zgłaszałeś?
O nie, jestem wyciszony.
Zostaliśmy... Tak,
Ciebie się nie pytam, bo nie masz mikrofonu. To
Jak nie mam?
Ej, to jest wyciszysz, bo
Eybiego wyciszyli.
Ktoś z wami jest wyciszaczem.
Eybi, jeśli to ty nie byłeś, to się odezwij. A, czyli to Eybi.
Wyciszacz, dobra, Marlax.
<laughs>
Co?
Marlax.
Marlax.
Co ja? Ja nic nie zrobiłem.
Nie no, Marlax nie zdążyłby zabić, Quitek to zabił na pewno.
Ja chciałem być miły.
My wszyscy w czwórkę byliśmy razem.
No weź.
<laughs> Zagłosował Eybi.
Nie wiem, na kogo zagłosowałeś, ale wydaje mi się, że to Quitek i Luna. Bo tak od razu na Marlaxa dali, żeby było.
Nie, nie, Szczerze, jestem mścicielem.
Mhm. TF, TF.
A ja sądzę, że to jest Burek, kurna.
Nie no, przecież Burek, Luna i ja, Marlax byliśmy cały czas razem, no przecież kurde. Szanujmy się jakkolwiek, no.
Ja zabiłem Burka, bo jestem mścicielem.
Ja wiedziałem, że zginął w ogóle.
Człowiek chce być miły i kurno od razu na kogoś głosują.
Walcie się.
Dobra, niech będzie.
No nie wierzę, jak na Mardlaxa zagłosowałem. Nie! No co to było w ogóle?
Czemu go wywaliliście?
Nie, no nie wytrzymam.
A wiesz, że to nie był ten Kietek? Kietek rzeczywiście jako mściciel zabił losowo.
Aha!
A Luna nie zrobiła chyba ani jednego killa w grze.
Ale...
Luna do mnie przyszła i powiedziała, ej, jestem impostorem.
Kurna, ale...
Takie, okej.
Jaki sens był głosowania na Mardlaxa w tym momencie?
No.
Jakby kurde, no...
Ej, spokój.
A, on nie mógł przecież zabić.
Złość piękności szkodzi.
Jedyny zagłosowałem na Quitka.
A to nie był Kietek jeszcze, to jest lepsze.
Było AB ten, mimikę robić. No.
Czy ktoś klawisz D?
Mimikę trzeba było palcami pokazywać.
Już zagłosowali na Mardlaxa.
Czemu zabiłeś GBN-a, Kietek?
Nie, on tak się chował po tych kątach, wszędzie dziwne to było.
Widać na czacie, czy nie? Jak piszesz?
A nie, nie widać, nie da się pisać na czacie.
Pisać też nie możesz.
Dobra, ready dawać.
To nie ma sensu, jakby się dało pisać.
No.
No co, wyciszasz Gadać, a nie...
Pixa. Ale wycisza cię zupełnie.
Nie, pisać też nie
Co ja?
No ready.
No, ale mi chodzi o...
A nie, to GBN nie dał.
Nie ma.
Ja mam.
GBN.
Więc jaki to miałoby sens, jakbyś nie mógł się odzywać?
Bo za dużo osób nie patrzy na czat w czasie rozgrywki.
Nie no, patrzy się, bo widać, że jest taki znaczek, że ktoś pisze. Czyścimy. Ale wyczyszczone, pięknie. Znalazłem jakiś przedmiot. Muszę popatrzeć craftingi w ogóle, bo w tej grze jest crafting i może coś fajnego rzeczywiście jestem w stanie skraftować ze skinów. Tych rzeczy, które rzeczywiście zbierałem na mapach. Co tam GBN w ogóle? Ej GBN, jestem Kanadyjką jak coś. Więc jak ktoś mnie zabije, to wiesz co robić.
Dobrze.
Okej, o. Zajebiście trudny quest.
Elo.
Sorry, nie mogłem się powstrzymać, po prostu powiedział, że nie lubi pierogów ruskich.
Dobry. O nie, no jak to? Dobrze, to wszystko się zgadza. Jak można nie lubić pierogów ruskich?
I dlatego go ciachnąłem.
Nie no.
Można nie lubić, ja też nie lubię.
A co, przepraszam.
Dobra, Luna
Pierogów ukraińskich, dobra, pomijamy.
Tak.
Nie, Luna powiedziała, że też nie lubi ruskich pierogów.
Nie, uspokój się! R-word!
Wyrzucić.
A to nie jest chyba ten.
No nie, no nie, ale kurde. Pierogi ukraińskie, skipujemy.
No.
No to ukraińskie.
<laughs> Ale nie, bo Ukraina też gada po rosyjsku, więc no.
No dobra, ale pierogi ukraińskie.
Dlatego to jest tak.
Czemu głosujecie na Lunę?
Sam gadasz po rosyjsku.
Bo też powiedziała, że nie lubi.
Jak to też nie lubi?
No nie
O nie.
No, ta zniewaga krwi wymaga.
to jest zniewaga.
<laughs> Dobra, ile mi dwa questy mi zostały? Strasznie mało questów jest, mam wrażenie.
Ja mogę przejść przez...
Co tam?
Nie, szczerze powiedziawszy, Luna, ja i tak się już zabić nie mogę, bo
Wal, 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 wal.
Nie mogę, wykorzystałem.
No jak to wykorzystałeś?
No.
Nie mów tak.
Chciałbym.
No ale salgę.
A to weź ją walnij.
A jestem Kanadyjką! <laughs> Witaj. Jestem Kanadyjką. No, chcesz mnie zabić?
Nie.
Sadgę. A czyli w sumie to dobrze, chyba.
Sadgę XD.
<laughs> Kurna, no ten klawisz D mi wypada, no. Kurwa jego nie do klawiszowana. Dobra, idziemy na dół, wrzucać wungla. Cyk. Super. O nie, nakarm. Idziemy karmić. Karmy!
Karmy!
Trzeba nakarmić.
Szybko.
Burek, chodź karmić!
Burek, zostaw te zadanie!
Ta, zostaw to, trzeba karmić!
Burek!
A mam jedzenie, idę karmić!
A, szybko!
Idziemy karmić!
Pierogami ruskimi.
Marlax karmić! A nie tu! O, o, no i pięknie nakarmione, super.
No, No.
Ej, dobra, pierożkami mam nadzieję, że...
Tak, tak, tylko pierogami. Aha,
Marlax!
co tam zabił?
Luna. O, dobra, Luna to dobra.
Ja.
Ale Kwajetka, czemu Kwajetka zabiłeś?
Kozak.
Czemu Kwajetka zabiłeś?
Ej, poza tym zabiłem i zgłaszam od razu, żeby nie było.
No ale czemu zabiłeś?
Ale czemu zabiłeś?
A losowo mi z klikiem właściwie. Szeryfem.
Nie chcę mi się grać w Fall Guys.
Quitek lubi akurat pierogi, no, to nie tą osobę, no.
Pograłem 25 godzin i starczy mi. Dawno temu grałem na Steamie.
Luna też leży.
Ja bym tak dla bezpieczeństwa go.
No nie no.
Ale...
Kogo?
Ja bym ciebie dla bezpieczeństwa
Marlax, a ty lubisz ten pierogi, czy nie lubisz?
Nie no. A Mongo... Lubisz? Hmm.
Znaczy, jeżeli wygłosujemy Marlaxa, to jeden impostor jest out.
Ale ruskie? A z czym lubisz?
Z kluskami.
Z czym?
Dobra.
Z kluskami?
Pierogi z kluskami? Brzmi jak super połączenie.
To jest Among, bo za bardzo mnie forsował.
Nie, Amongo nie jest.
Jak ktoś panę, ja lecę, siemka.
Co tak wcześnie?
No, bo urodzinki znajomych.
No nieźle, tak się wyjebać? O.
To ty się wyjebujesz cały czas.
Ja nigdzie się nie wyjebuję.
Jeszcze pyskuję.
O, o, o.
A zwłaszcza w Amongu.
O, to nie jest.
Miłej gierki, idzie na zagierkę.
Halo.
Siemka.
Niedobrze, kurna, przypał, bo jest mało ten. O.
No cóż.
No i pięknie.
Ładnie!
Ja nie wierzę. Jak?
Ajaj.
Co?
Dobrze.
Sklejmował rolę Burka.
No.
A, i Burek strzelił.
Zielem, tak.
Dobra, to łatwiutko.
To Mongo wiedziałem wcześniej, a Mardlaxa wyrzuciliśmy.
Dobra, teraz jest kurna przypał, bo mamy 8 osób w tym momencie.
Marlax nie był, Marlax mi Quitka walnął.
Kietek był.
No tak, ale to tak, co to było?
A.
Po prostu tak randomowo mi strzelił.
Wiesz co, on powiedział wcześniej, że on chce zabić Kwiatka w poprzednim
No, to było randomowo.
Dobra, na 8
głosowaniu.
Ale wiesz, on kończył grę, więc dlatego pewnie tak randomowo poleciał.
osób to- Na 8 osób gramy na jednego tylko impostora, bo to nie ma sensu.
No, on cię polował przez całą grę.
Może być.
Bez.
No.
Dobra.
Przez całą rundę.
I zaczynamy ready dawać. I dam wtedy, w tym momencie, dam, żeby była... A nie, teraz Pelikan, Gołąb i Dodo będą na on i jeden z nich będzie na pewno.
Okej.
Dobra, i dawać ready.
To są tak tragiczne role oprócz Dodo.
Go, go.
Dodo jest fajne.
Dobra, dawać.
Reszta jest
To jeszcze nie ma. Burek, ready.
Burek.
Jak zawsze.
Burek!
Ej, ale w 8 osób.
Witam.
Uga buga, Kanadyjka, uga buga.
Jestem Kanadyjką.
Ja też.
Ja jestem
8 osób to jest dość mało.
Nie podkradaj mojego tekstu, to jestem ja.
No. Dobra, jestem tym astralnym uselessem. Idealnie. Astralny useless, nowa klasa. W Goose Goose Duck. Ani razu nie mogę trafić, kurna, na tego pelikana. Dzięki, Mardak z piątka. Kurna, tyle regierek i zero pelikanów. Statkę nie mogę łykać jak pelikan.
Aha, ej.
Witaj, Vexi.
Nie, nie, nie! GBN, pomóż! Ej!
To?
O, siema.
Co? O co chodzi?
Przestraszyłem się, że chcesz mnie zabić.
Chciałeś GBN pomóż, co? Co?
No bo się bałem Eybiego.
A to teraz gromadzenie.
Czemu się bałeś Eybiego niby? Przecież
No bo goni mnie.
O chuj!
O, wiem.
Czyżby jesteś medium?
Czemu się tak cofnąłeś?
O, nie trafiłem!
Miałeś za GBN-em
Jest
Przez sekundę, kurde, nie popatrzyłem.
jestem Kanadyjką, żadnym medium.
Wziąłem wzrok i przez sekundę się zgubiłem, sadkę.
Powiedział, że nikt jeszcze ten. Nie żyje, no.
Dobra, cichaj, nie, no kurde, no i sprzedałeś teraz, No.
<laughs> No sorry, sprzedałem cię.
Chamie jeden, no i teraz mam nadzieję, że tu nie ma asasyna, no.
Asasyn cię teraz zabije.
Chyba że tu GBN był asasynem.
Bungluję, zostaw mnie. Dobra, nikogo tam nie ma.
Tak.
I tam.
Nie mogę.
Co się stało?
Wiem, że jesteś wredną.
O.
Palone klawisze. Kurwa jego. Dobra.
Kietek, ale żeby tak na naszych oczach za Amongiem.
Luna zabiła.
Nie, Luna nie zabiła, bo Luna chodziła ze mną.
Jak Among widział, że go też nie zabiłem.
Luna Chodziłeś za Amongiem i z Burkiem.
Wątpię, że Luna zabiła, bo wcześniej-
Nie, Burek sobie poszedł na dół, a my z
Nie, wątpię, że Luna zabiła, bo wcześniej jak ze mną stała, to powiedziałem, że mnie zabiła.
No nie no, Luna nie zabiła teraz, no.
1 na 1.
A
No nie mogłam, nie zdążyłabym nawet dojść do...
Among jest wyciszony.
ja byłem obok praktycznie.
Amongo się nie odzywa?
I oni chodzili przy mnie razem, niemożliwe, żeby to Luna zabiła.
Po prostu, bo
Burka. Z Amongiem chodziłem, ktoś go wyciszył.
Po prostu robi, nie odzywam się, strata, nie.
Amonga ktoś niby wyciszył?
Z Amongiem też wcześniej GBN chodził.
No tak.
A pewnie tego wyciszyłeś.
Nie no, Amongo sklejmował medium, więc Amongo nie może być raczej.
No.
Nie no, Luna wyciszyła, naprawdę, jestem mścicielem.
Nie no. Zaraz się dowiemy, Amongo co nam powie, jak już ty będziesz nie żył. A czy martwy będziesz, tak.
Ale Amongo brzmiał na tego, na gołębia. Mega.
Czy ja wiem.
Super, popełniacie błąd wielki.
Znaczy ja wiem, no ale co zrobię?
Ty będziesz naszym błędem.
O,
<laughs> A on go chyba skipnął.
ja pitole, nie wierzę w was.
Na pewno mamy, chyba mamy pelikana, skoro były dwa skipy. Jak były dwa skipy, wydaje mi się, że jest pelikan.
Bardzo możliwe.
Cześć, cześć.
Łyka, łyka jak pelikan, hejko. Idę robić tasko. Dobra, jeden task mi został. Ja no po prostu zalałem ją chyba dwukrotnie.
Eybi!
Witaj.
Eybi, chyba mam rajda albo boty mnie atakują.
Możliwe, że boty cię atakują. To się zdarza często na Twitchu.
Boty mnie na Twitchu atakują. Pomocy!
Tak się zdarza czasami. Nie zabijaj mnie!
Muszę cię zabić, bo boty mnie atakują.
Nie możesz!
<laughs> Muszę się zająć botami, więc no, żegnaj, AB.
Nie, ale ja nie jestem botem.
Umrzemy razem.
Nie! <laughs> To i rzeczywiście mnie zabił. A zabijanie mnie w tym momencie nie było zbyt mądre.
Amongo, ty walony.
Co tu się stało?
Co się stało?
Amongo zakładam, że strzelił w kogoś.
Ja nikogo nie widziałam w tej rundzie ogólnie.
Ja też nie.
Ja właśnie też praktycznie nikogo oprócz GBN-a nie widziałem, no i właśnie słyszę krzyk Amonga.
A co tu się stało?
Słyszę krzyk za ściany Amongo. Żegnaj, eybi, zginiemy razem! <laughs>
<laughs>
A Burek?
Ojej.
A Burek? Nie.
Burek został zabity.
A, oj, ten!
Burek został zabity przez Kietka.
A, co?
No Kietek był na
Na pewno Kietek
Co?
stówę impostorem.
go zabił, bo by się gra skończyła.
A, my Kietka wywaliliśmy.
Tak. Chyba że jest jeden impostor ustawiony.
A Amongo był szeryfem i chciał walnąć Eybiego.
Jest ten impostor.
<laughs> Co tu się dzieje?
No, to zrobią coś, czy nie?
To skip czy co?
No nie no, cztery osoby zostały, a jak jest asasyn, to trochę przypał. Dobra, to możemy... W sumie co? Dobra, to możemy zacząć w takim razie Claymore.
No oczywiście mścicielem. Oborek był pelikanem.
Chcesz tak ryzykować tym, że jest asasyn?
No ja jestem odwetowcem i się tego nie boję.
Claimowałeś Kanadyjkę.
Słucham?
Claimowałeś Kanadyjkę.
Ale każdy claimuje Kanadyjkę, to już jest po prostu, wiesz... Hi hi haha tak zwane.
Nie wiem, ja nikogo nie widziałam totalnie.
Ja widziałam tylko Eybiego, który poszedł w lewo robić taska i no, później już absolutnie nikogo. Ale jak w Among Us zajebili się z Blisami, no to no.
No cóż.
Się składa, że ja jestem Kanadyjką i GBN był od początku podejrzany.
No nie, Jezus.
Dlatego ja będę skipa jednak.
Że teraz claimuję inną rolę. No dobra, skipuję. A Kietek był wyciszaczem w ogóle. Chyba.
Koks.
Ale mamy jednego impostora.
Tak.
No.
Wyciszaczem był TF. No dobra. Ogólnie trzeba będzie coś dodać nowego do tego. Że ogólnie w 8 osób granie jest trochę bezsensowne. Wydaje mi się, że bez sensu. Bez sensu to mnie strzelałeś, Amongo.
No bo boty mnie atakowały, musiałem.
No, nie musiałeś. Chciałeś.
Musiałem. <laughs> Poza tym byłeś podejrzany.
No, jeszcze jednego taska. Strasznie mało tasków, a nikt ich nie robi. Dobra.
Zauważyłem, że to nie stara opcja tego, nie stara szkoła Amonga. W starej szkole to każdy robił taski. Także 5 minut, znaczy 5 minut, co ja mówię, minuta już wszyscy taski mieli.
No, wszyscy tutaj zapomnieli o taskach.
Także, no.
To mnie przez pół mapy goniła, żeby mnie...
GBN! GBN zabił Wexiego.
Gratuluję, Wixa, zabiłaś.
A nie wyciszyła, nie wyciszyła.
GBN zabił Wexiego.
Słucham? Wixa zabiła Wexiego, goniła go przez całą mapę i Wexi szukał kogoś, żeby, no, nie umrzeć.
Nie.
Ale i tak umarł.
Nie.
Tak.
Luna zagłosuje na GBN-a, dlatego że
Luna.
A ja jestem dzbanem.
GBN claimował odwetowca.
No ale ja...
No ale trochę dzbanem jestem, bo mogłem spację kliknąć, ale <laughs> Nie, dobra, nieważne.
No to siemano GBN.
Ale Wixa ty zabiłaś.
Nie. Nie mam niestety takiej roli.
Tak, no to w takim razie jaką masz rolę, no? Słuchamy, jaką masz rolę, Wixa, no.
Ona powinna się nie odzywać.
Wiksa?
Ona powinna się nie odzywać. Ona szuka! Szuka ról. Stała wyciszona! <laughs>
Jakby, ty kurde, ty się mogłeś za mną cofnąć i mnie zabić przed wejściem do mgły.
No ale to ty się cofnęłaś do mnie, dlatego ja poszedłem do mgły. Bo myślałem, że chcesz mnie ciachnąć w tej mgle. Bo ja szłem jakby za tobą, potem ty zaczęłaś iść za mną, no to zacząłem uciekać.
No ale właśnie.
I spotkałem Weksiego po drodze. I Weksi powiedział, wydaje mi się, że to Wiksa, bo cały czas mnie goni. Po czym Wiksa wyszła zza rogu i trzasnęła Weksiego.
Kurde, no ty byś się mógł faktycznie cofnąć, żeby mnie tam zabić, zamiast chodzić do mgły, więc.
Znaczy, ja tylko chciałem przypomnieć, że Ja tylko chciałem przypomnieć, że jestem odwetowcem, ale nie mogłem zabić Wiksy, bo jakby ona zabiła za rogiem.
Jezu, ale najgorszy, najgorszy climb. Kiedy Luna jest odwetowcem.
A to się wtedy nie liczy jako odwet.
Powiedzmy, że ufam.
Naprawdę ona zaufała mu? Ty zaufałaś GBN-owi, który claimował twoją rolę? <laughs> Śmieszna sprawa. A rzeczywiście Wixa była tym.
Bardzo śmieszna, ale jakoś się udało.
Tak?
Ja nie wiem, kurde.
Chciałam palnąć tego, chciałam GBN.
Luna była odwetowcem.
Ja nie wiem.
O, zaatakowały...
Ale to mógł się cofnąć za mną, ja wiedziałam, ale mógł się cofnąć za mną, żeby mnie zabić.
Zaatakowały mnie boty na Twitchu.